Od teraz żadnych tajemnic. Ten biznes jest tak prosty, że tu naprawdę nie ma co ukrywać. Afiliacja to po prostu polecanie produktów przez internet. I tyle. Nie musisz kupować żadnych e-booków, żadnych kursów. Masz mojego YouTube'a. Ponad 500 darmowych filmów, gdzie tłumaczę wszystko krok po kroku. Ale skoro jeszcze nie zarabiasz, no to chyba z tego nie skorzystałaś, prawda? I właśnie dlatego ludzie czasem kupują książki, kursy, czy zapisują się do mojej akademii afiliacyjnej. No bo wreszcie ruszają z miejsca. Wiesz, jak coś dostajesz za darmo, no to tego nie szanujesz, a jak zapłacisz, to czujesz, że szkoda by było tego nie wykorzystać. Moja akademia afiliacyjna to nie jest tylko kurs wideo, to też konsultacje na żywo ze mną, narzędzia, strony, skrypty, lejki, lista mailingowa, wszystko, czego potrzebujesz, żeby zarabiać. No i teraz, czy musisz to kupować? Nie musisz. Ale jak dalej nie wiesz, jak działać, no to nic się nie zmieni. A co do zakładania kont bankowych? Nie, nie musisz, ale możesz. To nie jest przymus, tylko szansa, żeby zgarnąć pierwsze prowizje i sfinansować swoje pierwsze kroki w afiliacji. Afiliacja to jedyny biznes, który możesz zacząć bez żadnego wkładu. Wystarczy się zaangażować i po prostu działać.